Zmieniają. Night City to ciągle syf i kluski z paśnika. Arasakowie wciąż są obłąkani, a świat nadal rozpada się, jak kiedyś. Ale przynajmniej Rogue ciągle żyje.
Kurwa, co jest z tobą nie tak? Najpierw próbujesz mnie zabić, a teraz udajesz, że nic się nie stało?
Wiesz, że nie musisz rozmawiać ze mną na głos?
Czego chcesz?
Przemyślałem to i zmieniłem zdanie. Już nie chcę cię zabić.
Odwal się ode mnie.
Dla mnie to też było ciężkie doświadczenie. Obudzić się w czyjejś głowie, dzielić cudze myśli i wspomnienia. Ochłonąłem już i stwierdziłem, że możemy sobie pomóc. Na początek załatwiając sprawę z Rogue. Widzisz, znam ją z dawnych czasów.
Jesteś duchem minionych świąt, cwaniaku. Twoi kumple albo gryzą piach, albo już dawno temu cię zapomnieli.
Mnie się nie da zapomnieć.
I co mam powiedzieć, Rogue? Że jej stary druh Johnny jest teraz guzem w moim mózgu?
Wiesz co? Rogue słyszała już głupsze rzeczy, gdy ciebie nie było jeszcze na świecie. Serio.
Wiem. Widziałem was we wspomnieniach.
Rogue zatańczy, jak jej zagram. Po prostu zaprowadź nas do Afterlife.
Nie ma żadnych nas.